Substrat pomidory, kochani, będziemy podlewać kwiatki. Ja wszystkie moje kwiaty ogrodowe, domowe, wszystkie rośliny i też warzywa podlewam właśnie tym substralem. Jest świetny, bardzo fajnie napędza wszystkie rośliny do rośnięcia, do kwitnięcia, do rozwoju. I słuchajcie, szukam mojej konewki, która nie wiem, gdzie mi tu zginęła. Słuchajcie, będziemy też dzisiaj sprzątać moje auto. Jest taki dzień niby pochmurny, niby chłodno, ale jednak ciepło. Co jakiś czas pada deszcz, co jakiś czas wychodzi słonko, więc stwierdziłam, że najlepszy moment, słuchajcie, żeby posprzątać tego mojego porszaka, że tak powiem. Słuchajcie, będziemy sprzątać. Mam też czernidło, wykorzystam wreszcie może to czernidło. Zobaczymy, ile się uda i czy pogoda na to pozwoli. Patrzę, gdzie ja mam tą konewkę do podlewania. Jest. Jest, kochani, konewka do podlewania jest, słuchajcie. Uwielbiam tą konewką podlewać, bo ona jest ni duża, ni mała. Taka w sam raz idealna właśnie do podlewania kwiatów na balkonach, bo to jednak tą konewkę trzeba podnieść do góry i podlać, do góry i podlać. A dzisiaj jest ten dzień, w którym podleję z nawozem, czyli z tym substralem, słuchajcie, z tym substralem do pomidorów, żeby rosły, żeby były mocne. Jest kilka malinek, które można urwać. Adusia pojechała sobie hulajnogą spotkać się z dzieciakami, ze znajomymi. Agatka do pracy, mój mąż też do pracy, więc jestem sama i się rządzę. Jest trochę roboty, słuchajcie, dom mam posprzątany, więc nic nie muszę tam robić, tylko taka kosmetyka, wiecie, coś po obiedzie, coś po śniadaniu, coś tam ogarnąć po nocy, czyli jakieś tam, wiecie, pościele, piżamy i tak dalej. Nawet, że powiem Wam szczerze, udało mi się ogarnąć i dom, i wszystkie takie sprawy, które były niecierpiące. Na przykład wyjazd do lekarza, do Food Medica, tak się nazywa, słuchajcie. Udało się, wszystko mamy ogarnięte, także następna wizyta dopiero gdzieś za pół roku. Byłam też u endokrynologa na NFZ i na USG i na krwi. Także tutaj tego endokrynologa i sprawy mojej tarczycy mam też już na jakiś czas załatwione. Załatwiliśmy, słuchajcie, obronę licencjacką mojej Agatki. Jedyne, czego mi się nie udało, to nie pojechaliśmy do Krakowa. Agatka miała szkolenie, miałyśmy w planach z Adusią pojechać do Krakowa, wiecie, pozwiedzać, pochodzić, zjeść coś pysznego. Niestety w tym dniu tak niemiłosiernie lało. Obawiałam się, słuchajcie, że zajadę i po prostu te kilka godzin spędzę na dworze z Adą w deszczu. Po co? Więc i tak faktycznie się ta pogoda sprawdziła, że faktycznie lało cały Dzień z takimi małymi przerwami. Na Kraków będzie inny czas. Udało mi się, słuchajcie, zrobić przetwory. Bardzo dużo. Z przetworów zrobiłam z wiśni. Jak się nie mylę, może później Wam pokażę, to pewnie zrobiłam gdzieś około 100 drzemów z wiśni. Do tego około 30 soków z wiśni. No, powiem Wam szczerze, jestem niesamowicie zadowolona. Po pierwsze z tego, że wiśnia obrodziła w tym roku bardzo, czereśnie zresztą też, że udało się te przetwory zrobić i że te ogórki nie dorosły, słuchajcie, bo jakbym tak miała naraz zrobić i wszystkie przetwory z wiśni, i wszystkie przetwory z ogórków, no myślę, że nie dałabym rady. Pewnie bym dała, ale wiecie, trzeba by się mocno spinać, a tak na spokojnie, słuchajcie, te ogóreczki teraz dojrzeją, dorosną do swojego rozmiaru i powoli będziemy szykować się na weki z ogórków. Lubię robić ogórki kiszone, bo to zajmuje mniej czasu. Mam na myśli fakt, że nie trzeba, słuchajcie, pasteryzować kiszonych ogórków, więc tylko wystarczy zagotować wodę, posolić, dodać wszystkie przyprawy do słoików, do ogórków, zalać, zakręcić i koniec. Ja już później nie pasteryzuję, nie przerywam kiszenia i one są świetne, takie mocne, my lubimy mocno kiszone ogórki. Dobrze, kochani, gadu śmadu, trzeba podlać te kwiaty, bierzemy się do roboty. Słuchajcie, z tym odmierzaniem ja zawsze na oko robię taką mocną dosyć tą mieszankę. O, słuchajcie, i taką ilość zalewam wodą. Nie mam pojęcia, ile to jest, łyżka, dwie. Pewnie powinna być łyżka. Nigdy nie zaszkodziło to moim roślinkom. Nie robię też tego często, w sensie nie za często też nawożę. I zawsze wyglądają świetnie. Nie widać, żeby były przepalone, żeby były na przykład coś, nie wiem, za dużo dolane, podlane, za mało. Jest naprawdę super. Dodatkowo one są od północy i tak sobie nieźle radzą. Juhu.
Słuchajcie, natura nie oszczędza i te moje kwiatki, jak tak posmaga je wiatr, nadają się jedynie do obcięcia. Jeszcze tutaj na boku mam, słuchajcie, dwa razy kwiatki, tutaj dwa okna z kwiatkami. Wszędzie są supertunie, już drugi rok z rzędu. Jestem zakochana w supertuniach przez to, że one bardzo kwitną, naprawdę dają takie uczucie pełnego, kolorowego okna, takiego, wiecie, zapełnionego kwiatami. W tym roku mam wrażenie, że te czerwone to tak średnio, że w tamtym roku miałam różowe i naprawdę dużo mocniej kwitły, ale może to też ze względu na pogodę, że nie było od razu tak upalnie, że jednak maj był ciepły, a w tym roku niekoniecznie. Dobra, podlewam te kolejne kwiaty i idziemy za dom. Z nich już przekwitła, część kwitnie od nowa. Przydałoby się nożyczkami poprzecinać, zdjąć te takie uschnięte, przesuszone i przekwitnięte, natomiast te świeże wtedy odżyją. Nie będę ich podlewać dzisiaj, ponieważ był deszcz, a są bez, słuchajcie, żadnego zadaszenia i automatycznie ta woda tutaj do nich się dostała z deszczu, więc nie potrzeba mi przelać tych kwiatków, bo najzwyczajniej w świecie nie będą rosły. Nie będą nawożone, no bo wiadomo, spadł deszcz. Tutaj mam w basenie wodę, zobaczcie. I specjalnie nic z nią nie robimy, nawet nie dodawałam kolejnego chloru. Wypuszczę całą tą wodę na trawę i wlejemy nową wodę. Będziemy grzać. Słuchajcie, od tego jest taki piecyk, tutaj z tyłu taki kociołek stoi. I za pomocą właśnie cyrkulacji wody i palenia przygrzewa nam się woda w basenie. Ale tak jak mówię, teraz kilka dni chłodnych, więc ta woda niech stoi, ani nie przykrywam, ani nie chloruję, ani nie robię żadnego filtrowania. Wszystko spuścimy, opukamy basen i wlejemy nową wodę. Wtedy będziemy dbać, chlorować. Mam nadzieję, że w sierpniu będzie też piękna pogoda.
Kwiatki pięknie poprzecinane, zobaczcie, jakie teraz czyściutkie są, tylko świeże, takie dorodne. O, tu coś przeoczyłam. Słuchajcie, i jeszcze tutaj, zobaczcie, pięknie przerzedzone, widać już nowe pączki, które będą rosły, rozkwitały. Ja bardzo lubię aksamitki, choć dużo osób mówi, że aksamitki to są takie kwiatki cmentarne, cmentarne, dobrze mówię, a ja nie, ja lubię, kochani, zobaczcie, ile ucinałam takich już przesuszonych i wszystkich tych takich, wiecie. I zobaczcie, kochani, tutaj w środku, jak ktoś nie wie, w każdym tym kwiatku są nasiona. O, jeżeli one wyschną, można je wsiać na wiosnę i można mieć mnóstwo szczepek, Boże, mrówka chodzi mi po ręce, nowych aksamitek na przyszły rok. Zobaczcie, ile tego jest. Jakby tylko chcieć, można z każdego ziarnka wyhodować jedną aksamitkę, taką piękną, gęstą, dorodną. Tutaj natomiast, zobaczcie, postawiliśmy moje doniczki na takich odłamkach, kawałkach drewna, żeby był przewiew pod spodem, żeby mrówki nam nie wchodziły, bo wchodziły strasznie, słuchajcie, do donicy. Nawet tutaj widać, wsypywałam proszek na mrówki. Dosłownie wystarczyło, że włożyłam dłoń do kwiatka i cała moja ręka była w mrówkach. Teraz też jakoś pojedyncze chodzą, ale jest ich zdecydowanie, zdecydowanie mniej. Kochani, teraz sobie wszystko pozamiatam, ale to może za chwilę, może nawet wiatr wyzamiata. Pozbieram tylko to, co największe. I co? I jeszcze sobie podleję, kochani, tutaj mam też taką przemoczoną deszczem pelargonię, sztuki dwie. Poucinamy to, co przeschło, podlejemy, no i mamy gotowe kwiaty ogarnięte na następny raz do podlewania. Niech rosną, mam nadzieję, że do końca lata, może nawet załapie trochę jesieni. Asia Mucha.
Adusia zapięta. Zapiłaś sobie, córeczko, pas. Moi kochani, dzień dobry. Dzisiaj jest sobota i dzisiaj przyjechaliśmy tutaj do tego domku Agatki i będziemy kłaść płytki w łazience u góry. To jest taka łazienka, która nie ma ani prysznica, ani wanny. To będzie toaleta z umywalką właśnie na poddaszu tutaj przy sypialniach głównych. Myślę, że nawet nie ma potrzeby tam u góry montować żadnego, wiecie, prysznica. Zresztą tam jest na tyle mało miejsca, że nie będziemy kombinować. Natomiast w tej dolnej łazience będzie, słuchajcie, wannoprysznic, także tutaj wszystkie te warunki higieniczne będą spełnione. Słuchajcie, płytki mamy kupione, wszystkie rzeczy, które są potrzebne do przymocowania do regipsów tych płytek też. Także klej specjalistyczny. I tutaj mój mąż już tnie płytki, przygotowywuje wszystko. Później Wam oczywiście pokażę, jak te płytki wyglądają. Na razie jedziemy do Jędrzejowa, chcemy się rozeznać, ile kosztuje balustrada na taras. Zobaczymy, jak to pan nam wyceni, jak to będzie wyglądało i czy da się w ogóle to ogarnąć tutaj w Jędrzejowie. Chcemy wiedzieć już, jakie koszta nas czekają, ale też wiedzieć, co trzeba zrobić, żeby też położyć płytki na tym tarasie, wiecie, i balustradę, więc to wszystko chcemy ogarnąć. Chcemy powoli skończyć już tą górę, żeby móc przejść na dół, a cokolwiek robić. Także zamysł mój jest taki, żeby skończyć taras u góry, balustrada, płytki, żeby wykończyć tą górę, no i zakończyć, słuchajcie, wyłożeniem paneli. Nie wiem jak drzwi może później wstawimy, na razie nie są w ogóle potrzebne. Natomiast chciałabym, żeby już tam było tak czyściutko, ładnie, żeby już tam nic nie robić i żeby się spokojnie zająć dołem, wykańczaniem dołu właśnie tego domu. Teraz do Jędrzejowa, tak? Adusia, podnieś sobie ten fotel. Wczoraj udało mi się, słuchajcie, posprzątać to moje auto, ale nie mam plaka i nie mam czym wyczyścić, wiecie, na połysk tych wszystkich wykończeń plastikowych wewnątrz samochodu. Natomiast wszystko pięknie wyczyściłam, są czyściutkie, bez żadnego kurzu, bez żadnych, wiecie, plam, nawet siedzenia, natomiast samo wykończenie, no, zostało mi na dzisiaj. Zobaczymy, może uda mi się też ten plak kupić i na spokojnie, nie wiem, dzisiaj po południu może Wyczyszczę ten samochód. Wczoraj wieczorem już nic nie nagrywałam, kochani, zaczęło padać, w ogóle zimno się zrobiło. Schowałam się do domu, słuchajcie, zajęłam się bieżącymi sprawami typu, wiecie, ogarnąć zmywarkę, naładować, posprzątać w kuchni, coś zrobić sobie do jedzenia. Cały dzień nie jadłam, słuchajcie, jedliśmy w tym busku, taki niby śniadanie, niby obiad, w sumie o 11 jedliśmy obiad, później już nic nie jedliśmy, dopiero zjadłam sobie wieczorem. Moi kochani, byliśmy też w Mrówce, rozglądaliśmy się za maszynką do płytek. Mamy maszynkę, słuchajcie, pożyczoną od brata mojego męża, ale ona już jest naprawdę wysłużona. Na razie daje radę, słuchajcie, ale my mamy do kładzenia tyle tych płytek, bo i taras, i podłoga na tarasie, i łazienka górna, i łazienka dolna, i na pewno będzie mąż kładł płytki między meblami kuchennymi. I cała kotłownia jest do położenia w płytkach. Ja też będę chciała w swoim domu położyć nową łazienkę na dole. Oczywiście nie w tym roku, nie w przyszłym, przyszłościowo. Więc ta maszynka by się przydała. Dobra, kochani, jedziemy do miasta. Tak, kochani, pole kukurydzy. Ada bardzo lubi kukurydzę. Jeszcze jak jest taka młodziutka, jeszcze soczysta, zjeść na surowo. Czasami jako dziecko też tak robiłam i nakazałam, Boże, pokazałam Adusi, że też tak można. I zdarza się, słuchajcie, zjeść taką kolbę kukurydzy jeszcze na młodziutko. Adusiu, co ty na asfalcie siedzisz? Na boczku siedzisz chociaż? Wolałabym, żebyś zeszła z tego, wiesz? Co prawda tu jest taka bardzo słabo uczęszczana droga, ale wiecie, zawsze to trzeba na to zwrócić uwagę. Moi kochani, witajcie bardzo serdecznie. Mamy dzisiaj poniedziałek, jeździmy na rowerach. Dzisiaj jest u nas 29 stopni. To jest niesamowite ciepełko w porównaniu do tego, co było kilka dni temu. Dzisiaj też pierwszy dzień poszłam do pracy i próbowałam się odnaleźć w nowej rzeczywistości po 2 tygodniach takiego, wiecie, lenistwa i zapomnienia, że się pracuje, że trzeba wstać na konkretną godzinę. Wiadomo, że jak wypadło coś pilnego, że trzeba było do lekarza czy jakieś załatwienia, no to zebrałyśmy się i pojechałyśmy. A dzisiaj, słuchajcie, tak samotnie musiałam wstać. Wszyscy śpią, a ja wstać i do pracy. Słuchajcie, do pracy. Poletko kukurydzy wokół mnie. Co, Adusiu? Adusia głodna. O, zobaczcie, jak ekstra wygląda, takie grządeczki. I kochani, Jedziemy rowerem. Bardzo przyjemnie się jedzie, jest taki fajny, ciepły wiatr. Nie wiem, jak jutro zapowiadają, nie wiem, czy w ogóle na dzisiaj też nie przyszły alerty burzowe. I słuchajcie, chciałam Wam opowiedzieć, jak to było u tego lekarza w Busku, jak to wszystko wygląda, ile kosztuje i czy warto. No ale kurczę, zapomniałam statywu i nawet nie za bardzo mam gdzie usiąść i gdzie nagrać właśnie taką pogadankę. Na domiar złego, słuchajcie, jest tak dużo robactwa, nie wiem. Muchy, jak jadę, to po prostu oblegają mi nogi. Nie wiem, czy jechałyśmy po prostu przez las i takie, wiem, i takie, słuchajcie, jakieś takie duże muchy nas atakowały.
Ale pytam, ile zapłaciłaś za wszystko.
W ogóle coś mnie pogryzło, nie wiem, czy to nie komar czasem. W ogóle jedziemy, to też psy gdzieś wylatują. Chociaż dzisiaj to na spokojnie, nie? Tylko gdzieś, tak, tutaj, gdzieś za ogrodzeniem.
Tu cię ugryzło?
O matko, Adusiu, nie łaskocz mnie. Córuniu, nie łaskocz. Ada Marie Vive, lemon, co to jest, Adusiu?
Lemoniada.
Lemoniadę. Ja natomiast wzięłam sobie, słuchajcie, tą butelkę z Daffy. Zagazowałam zwykłą kranówkę i napiję się, przydałaby mi się jeszcze jedna taka butelka, żeby była na wymianę, żeby można było zabierać. Bo tak, wiecie, nie mam. Mhm. Ty łyczka tego, ja łyczka tego. Spróbujemy. No. Daj mi spróbować tej lemoniady, sama słodycz. Tamta była lepsza. Dobra, ale tamta była lepsza. Z czego to była, Dusiu? Z Caprio? Capi?
I też z Rivy, ale z innej marki.
Nie, chyba nie z Rivy to było wczoraj. Tak mi się coś kojarzy, że nie.
To było... Znaczy nie, to było z innej marki, ale nie pamiętam, jak to się nazywało.
No właśnie.
Ale to było z Rivy, ale innej marki.
Od razu jak jesteśmy przy rowerze, to pokażę Wam, co fajnego zamówiłam z Temu. Słuchajcie, taki plecak na rower, taka torba na rower zapinana na rzepy. Słuchajcie, jest tu miejsce na telefon w razie W lub na coś innego.
Tak, mama.
Tu jest miejsce na buteleczkę. I tutaj jest takie odsuwane, słuchajcie. Zobaczcie. I można schować różne rzeczy. Ja akurat mam tą butelkę z piciem, ale można kanapki. Adusiu, dokręć, zobacz, czy jest dobrze dokręcona. I to złotko, o sreberko, przepraszam, wiadomo, chroni przed tym, żeby nam się tutaj jedzenie, a nie picie nie nagrzewało, podnieść to, co spadło, bo to jest do zaciągania, córeczko, wiesz?
No nie roztopiło.
To jest ważne, musisz poszukać.
Ale nie wiem,
Szukaj, szukaj. Masz dobre oczka, to znajdziesz. I teraz włóż, wciśnij czy coś, żeby nam nie zginęło. Adusiu, dokręć tą butelkę. Sprawdź, czy jest dobrze, ale nie odkręć, tylko dokręć. O, żebyśmy mogły położyć, a jak położymy, uważaj, zejdź na bok. Jak położymy, to zakręć, zasuniemy.
Świetna alternatywa, słuchajcie, zamiast plecaczka można sobie włożyć tu różne rzeczy. Jedną ręką ciężko mi zasunąć.
Daj.
Już radzę sobie, już córeczko, radzę sobie. I wcale tak jakoś dziwnie nie wygląda na rowerze. Zobaczcie, naprawdę spoko. Do tego ma te odblaski tutaj, one wieczorem świecą, także super. Dodatkowo mam koszyk, w którym są pierdoły, jakieś chusteczki, klucze, pomadka, jakiś mały kremik, gumy do żucia. Ja to nie wiem, chyba na razie nie chcę żadnej gumy do żucia, nawet jest frotka, jakby się trzeba było związać włosy. Można to też popakować wszystko do tego pojemnika. No i tutaj takie, kochani, rzeczy. Nie pamiętam, ile to kosztowało, około 40 zł. Wydaje mi się, że mi się przyda. Tak?
Aha.
Tak, aha.
Mhm.
Dobrze, ja bardzo dawno, słuchajcie, nie jechałam rowerem. Także taka wyprawa to dla mnie naprawdę mega. Zaraz się wybiorę, tylko z jedną ręką jest ciężko. Adusiu, zaraz cię dogonię. Ostatnio u nas był taki dosyć poważny, bardzo poważny wypadek, w którym jedna osoba zginęła, druga jest ciężko ranna, zabierana była helikopterem, więc na takiej zwykłej, słuchajcie, wiejskiej drodze wypadek śmiertelny trochę szokuje. Dawno tutaj u nas takiego czegoś nie było, więc wchodzi niesamowicie w pamięć. Dobra, jadę za tą Adą, bo mnie odjeżdża. I jedziemy. Moi kochani, z górki na pazurki. I pięknie wiaterek wieje. Przewiewa przez nogi, włosy, uszy i co się tylko chce. Z górki na pazurki!